Wielki paraliż informatyczny na całym świecie. Kto za tym stoi i czy jest to okazja do zarobienia trochę pieniędzy? Spadki spółek powiązanych ze światem półprzewodników. W zaledwie kilka sesji Nvidia, AMD czy Taiwan Semiconductor Manufacturing przeceniły się o nawet kilkanaście procent. Nowe rekordy cen złota. Ten metal jeszcze nigdy tak drogi nie był. Unia Europejska wprowadza AI Act, pierwszą regulację dotyczącą sztucznej inteligencji. Co kryje się w jej środku? Netflix nie zwalnia tempa i po raz kolejny pozytywnie zaskakuje swoimi wynikami. Leo Messi zaangażowany w promocję shitcoina, to znaczy kryptowaluty Water. Kurs szybko zrobił plus 400%, a potem spadł o 70%. Zebranie Komunistycznej Partii Chin nie przyniosło przełomu w sprawie przebudzenia chińskiej gospodarki. Co ustalono na trzecim plenum? Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest kanał Merytorycznie o Finansach i cotygodniowy program finweek, gdzie przedstawiam Ci najważniejsze informacje ze świata giełdy, finansów, ekonomii i gospodarki. Prowadzę też portal dnarynków.pl, gdzie znajdziesz codziennie nowe informacje właśnie o inwestowaniu, oszczędzaniu, tym co najważniejsze dla Twoich pieniędzy i możesz też dołączyć w nim do wersji premium tego portalu, gdzie już ponad 880 inwestorów codziennie dostaje od nas jakieś analizy i obserwuje, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach o wartości prawie 2,5 miliona złotych. Więcej na ten temat znajdziesz na stronie premium dnarynków.pl, link oczywiście w opisie tego nagrania. Prośba też do Ciebie, żeby pomóc ten materiał znaleźć trochę łatwiej innym. Wystarczy zostawić łapkę w górę, kliknąć suba, na pewno wszystkim będzie łatwiej i wszyscy Ci podziękują za to, że mogli do tych materiałów dotrzeć. A partnerem tego odcinka jest broker Freedom24, z którego ja sam również korzystam do własnych inwestycji i dzięki któremu można dostać do nawet 20 darmowych akcji o wartości nawet $800 każda, ale o tej promocji już więcej w trakcie samego odcinka. Akcje lidera sektora cyberbezpieczeństwa firmy CrowdStrike zaliczyły ostry spadek na otwarciu sesji w piątek, a wszystko to po wyniku poważnej awarii, która dotknęła firmy na całym świecie. CrowdStrike zajmuje się tworzeniem oprogramowania z zakresu cyberbezpieczeństwa. W piątek błąd jednej z aktualizacji systemu doprowadził do dość dużego krachu informatycznego. Błąd aktualizacji dotyczył produktu Falcon Sensor, który ma za zadanie zapobiegać cybernaruszeniom przy użyciu technologii chmury. W efekcie komputery z oprogramowaniem Windows, no nie wszystkie, ale dużo z nich, padały w pętlę podczas uruchamiania i nie były się w stanie w ogóle uruchomić. Problemy dotknęły masę lotnisk, które nie były w stanie funkcjonować, szereg banków, firm logistycznych, w sumie prawie w jakimś stopniu dotknęły one niemal każdego na świecie. Problem został co prawda dość prowizorycznie, ale szybko naprawiony, a dyrektor generalny CrowdStrike George Kurtz powiedział, że przyczyną problemów była wada znaleziona w pojedynczej aktualizacji treści dla hostów Windows. Prezes zaznaczył, że to nie był żaden atak cybernetyczny ani incydent bezpieczeństwa, a wyłącznie błąd indywidualnej osoby, który został szybko zidentyfikowany i naprawiony. Ofiarą tego błędu został też poniekąd Microsoft, bo ludzie i tak zapamiętają, że nie działał im Windows, a nie jakieś dziwne CrowdStrike, Falcon, coś tam. Tymczasem CrowdStrike to zasadniczo naprawdę świetna spółka, która dynamicznie rozwija się w branży cyberbezpieczeństwa. W 2023 roku pozwoliła już zarobić inwestorom prawie 150% na wzroście kursu akcji i tym samym zostawiła w tyle swoją konkurencję w postaci Fortinet, Palo Alto, Zscalera czy SentinelOne. Sam uznałem, że potknięcie tej firmy to dobra okazja do jej zakupu, o czym pisałem jeszcze, gdy w handlu przedsesyjnym była po nawet minus 15%. Finalnie dzień zakończył się dla CrowdStrike na poziomach dość podobnych, minus 11%. No i jeśli kogoś to zaskakuje, to w sumie nie wiem dlaczego, bo umowy licencyjne są tak konstruowane, że w praktyce nie ma tu mowy o żadnym odszkodowaniu, a system cyberbezpieczeństwa to nie jest jogurt w sklepie, że jak przestanie smakować czekoladowy, to zaczniesz kupować truskawkowy i po problemie. Koszty zmiany sprawiają, że nie bardzo się to opłaca. Ktoś nawalił, trudno, życie toczy się dalej. A jeśli kogoś interesuje bliżej sam biznes tej spółki, to na portalu udostępniłem publicznie, na portalu DNA Rynków udostępniłem publicznie dla każdego analizę tego biznesu z marca 2023. Link oczywiście również w opisie tego filmu. Publiczny portfel Freedom24 dalej wygrywa z indeksami. Co dalej zmieniłem w swoim portfelu? Publiczny portfel to mój pomysł na pokazywanie Wam, jak w prosty i efektywny sposób można zarabiać na inwestowaniu w zagraniczne spółki. Każdego miesiąca wpłacam tam 600 euro, uzbierało się 4800 euro, a sam portfel wygenerował niemal 20% stopy zwrotu. I to jest o wiele więcej niż chociażby indeks S&P 500, WIG czy MSCI World, czy nawet Nasdaq w tym samym okresie. Jego aktualny wynik można zawsze podejrzeć w linku, który zamieszczam znowu w opisie nagrania, a w poprzednim odcinku nie realizowałem żadnych zmian. I było to po tym, jak 2 tygodnie wcześniej dokupowałem akcje AMD oraz Marathon Digital Holdings. No w pierwszym przypadku AMD dotknęła przecena na rynku półprzewodników, o której zaraz sobie opowiemy, ale już Marathon Digital Holdings trzyma się naprawdę nieźle i po 2 tygodniach zapewnia stopę zwrotu rzędu prawie 20%. W tym tygodniu jednak nie mogłem nie skorzystać z tej wielkiej przeceny akcji CrowdStrike. Sprzedałem akcję Pinteresta, notując solidny kilkunastoprocentowy zysk i w całości zamieniłem je właśnie na przeceniony CrowdStrike. Żeby móc odzwierciedlić dokładnie ten sam portfel, wystarczy założyć konto we Freedom24 za pomocą linka, który jest w opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu. Potem wystarczy dokonać wpłaty, a następnie podać specjalny kod i dzięki temu kodowi być może nawet akcje takiego CrowdStrike Dostaniecie bezpłatnie, bo po zrobieniu tych wszystkich kroków zgarniacie od 3 do nawet 20 darmowych akcji o wartości do $800 każda. I wszystkie szczegóły już bardziej rozbudowane tej promocji, znowu oczywiście w opisie filmu, ale ja serdecznie polecam, naprawdę fajnie z tego skorzystać. Bolesna korekta w sektorze półprzewodników. W trakcie ubiegłego tygodnia szeroki indeks na spółki z sektora SOX spadł 10%. Tylko 17 lipca podczas największych spadków spółki z tej branży straciły ponad 500 miliardów dolarów kapitalizacji. Co dokładnie się w takim razie tam wydarzyło? No wszystko zaczęło się od doniesień, że Stany Zjednoczone rozważają zaostrzenie restrykcji na eksport zaawansowanej technologii półprzewodnikowej do Chin, a to wywołało panikę na rynkach. Inwestorzy zaczęli masowo sprzedawać akcje firm z tego sektora i największe straty poniosły takie giganty jak Nvidia, która traciła prawie 10%, AMD, TSMC, ARM, Micron czy Broadcom. W Europie oberwał też ASML, którego akcje spadły aż o 18%, mimo że firma ogłosiła lepsze niż oczekiwane wyniki za drugi kwartał. Powodem tak gwałtownych spadków nie była tylko informacja o potencjalnym zaostrzeniu restrykcji, ale również wypowiedzi Donalda Trumpa, który stwierdził, że Tajwan, kluczowy producent chipów, powinien płacić za obronę przed Chinami ze strony Stanów Zjednoczonych, a to dodatkowo zaogniło sytuację i jeszcze bardziej pogłębiło wyprzedaż akcji. No, od pewnego czasu obserwujemy, jak Stany Zjednoczone przyjmują bardziej protekcjonistyczne podejście do większości swojego przemysłu, w tym zwłaszcza do przemysłu półprzewodnikowego, widząc w nim strategicznie ważny sektor w rywalizacji z Chinami. W październiku zeszłego roku administracja Bidena wprowadziła szerokie ograniczenia na eksport zaawansowanych chipów do Chin i już wtedy wpłynęło to na sprzedaż amerykańskich, japońskich czy właśnie holenderskich producentów. No i pomimo tej negatywnej narracji politycznej, która na razie gdzieś tam toczy się w tle, to jednak TSMC i ASML zanotowały w tym tygodniu naprawdę dobre wyniki finansowe. TSMC, największy na świecie producent zaawansowanych chipów z Tajwanu, odnotował wzrost przychodów o ponad 40% rocznie, a zysk netto o ponad 35% rocznie. Prognozy spółki również pozostają bardzo solidne, zwłaszcza w segmencie całej sztucznej inteligencji. ASML również pokazał mocne wyniki. Firma odnotowała silny wzrost zamówień i podtrzymała swoją naprawdę silną prognozę na cały rok. Co to wszystko oznacza w takim razie dla przyszłości sektora? No tylko tyle, że obecne reakcje rynkowe są raczej krótkoterminowe i nie są też niczym nowym, więc wyglądają po prostu na dobry pretekst do korekty dość przegrzanych kursów. Fundamentalnie czynniki napędzające ten rynek w ogóle nie uległy zmianie. We wtorek 16 lipca złoto wyznaczyło swój nowy szczyt notowań i jednocześnie od początku roku pozwoliło zarobić już około 20% Czyli na dziś nawet więcej niż S&P 500, który we wtorek, kiedy złoto notowało swoje rekordy, pokazywał wzrost rzędu 19% od początku roku. Co stoi za tymi wzrostami? No po pierwsze, od zawsze napięcia geopolityczne sprzyjają umacnianiu się złota. Wojna na Ukrainie, konflikt na Bliskim Wschodzie, napięcia wokół Tajwanu, coraz ostrzejsze wypowiedzi w kwestii wojny handlowej między Stanami Zjednoczonymi i Chinami, no i wydarzenie z poprzedniego, w sumie z samej końcówki poprzedniego, poprzedniego tygodnia, czyli zamach na Donalda Trumpa. No wszystko to, co może zagrozić jakkolwiek obecnemu porządkowi świata, to woda na młyn dla rosnącej wyceny złota, które w świadomości ludzi chyba dalej niezmiennie uchodzi za bezpieczną przystań nawet w czasach największej apokalipsy. Najistotniejsze jest jednak to, że są rosnące oczekiwania na obniżki stóp procentowych, a to historycznie zawsze było skorelowane z rosnącymi cenami złota. Tylko że dla mnie ten powód jest akurat w tym wypadku, w przypadku tych zwyżek cen złota, dość nietrwały. Złoto faktycznie radziło sobie nieźle w świecie spadających stóp procentowych, ale to miało miejsce głównie w sytuacji, gdy obniżki te były powiązane z nadchodzącą recesją, a obecnie nie widać takiego ryzyka na horyzoncie, no i na pewno nie w Stanach Zjednoczonych. A jeśli tak, jeśli to jest najważniejszy powód, jest on nietrwały, no to ja bym się nie spodziewał, że złoto bardzo szybko i bardzo mocno znowu podrożeje. 12 lipca opublikowano w Dzienniku Urzędowym Komisji Europejskiej rozporządzenie o sztucznej inteligencji, tak zwany AI Act. Dokument określa regulacje dla rozwoju, wdrażania i użytkowania sztucznej inteligencji na terenie Unii Europejskiej. Systemy sztucznej inteligencji na europejskim rynku będą musiały spełniać konkretne normy i standardy, co w teorii ma przełożyć się na wysoki poziom ochrony praw obywatelskich i praw konsumenta. Zmiany prawne wynikające z AI Act mają być wprowadzane stopniowo, a nowe prawo ma w pełni zacząć obowiązywać po 24 miesiącach od wejścia rozporządzenia w życie. Zgodnie z rozporządzeniem system AI to taki, który różni się od klasycznego oprogramowania tym, że jego reguły są definiowane nie tylko przez ludzi. No i najciekawsze zabronione przez rozporządzenie praktyki to takie, które stwarzają niedopuszczalne ryzyko dla bezpieczeństwa ludzi i ich praw podstawowych. No i teraz co to znaczy? No i kiedy już tutaj spojrzymy w szczegóły, to między innymi widzimy tam takie punkty, jak social scoring, czyli punktowanie obywateli na podstawie zachowań społecznych oraz systemy rozpoznawania emocji w pracy i edukacji oraz rozpoznawanie słabych punktów ludzi, jak wiek lub niepełnosprawność, a także skanowanie obrazu twarzy w celu jej rozpoznania i stosowanie przez organy ścigania identyfikacji biometrycznej działającej w czasie rzeczywistym w miejscach publicznych. No z jednej strony Dość zabawny jest fakt, że USA i Chiny robią wszystko, żeby jak najszybciej rozwijać technologię sztucznej inteligencji, a Unia Europejska skupia się znowu jak najbardziej na jej prawnym uregulowaniu. Ale patrząc na to z jeszcze jednej strony, no to jednak uregulowanie tego, co wymieniłem, wydaje się całkiem sensowne. Oczywiście pozostaje pytanie, jak wszystko zostanie w ogóle zaimplementowane w praktyce i czy korzyści dla obywatela i konsumenta przewyższą utrudnienia, jakie zostaną postawione przed firmami pracującymi dziś nad jednak bądź co bądź dalej rozwijającymi się modelami AI, czy przypadkiem tak bardzo czegoś nie uregulujemy jako Unia Europejska, że po prostu przestaniemy się w ogóle liczyć w tym wyścigu. Netflix pokazał solidne wyniki za drugi kwartał 2024 i znowu zaskoczył. Liczba subskrybentów korzystających z planu reklamowego wzrosła aż o 34%, a globalna liczba płatnych subskrypcji wzrosła o 16,5% rok do roku. Zarówno przychody, jak i zyski okazały się wyższe od oczekiwań analityków, a sam Netflix podwyższył prognozy na cały 2024 rok i w całym 2024 spodziewa się wzrostu przychodów między 14 a 15% w porównaniu z wcześniejszymi prognozami rzędu 13-14%. Spodziewa się też, że osiągnie marże operacyjne równe 26% w porównaniu do wcześniejszych 25%. Spółka intensywnie rozwija swoją ofertę reklamową. W maju ogłosiła, że uruchomi własną platformę reklamową, rezygnując z partnerstwa z Microsoftem, a to posunięcie ma na celu zwiększenie przychodów z reklam, które stają się coraz ważniejszym źródłem dochodów dla Netflixa. I co ciekawe, tani plan z reklamami stanowi już ponad 45% nowych subskrypcji na rynkach, gdzie jest on w ogóle dostępny. Netflix nie spoczywa więc na laurach. Firma inwestuje też w nowe formy kontentu, w tym transmisję na żywo. I w najbliższych latach planuje na przykład transmitować mecze NFL, czyli futbolu amerykańskiego, w Boże Narodzenie, co na pewno przyciągnie jeszcze więcej widzów i jeszcze więcej reklamodawców. Tutaj Netflix zaznacza, że chociaż segment reklamowy rośnie, no to nie oczekuje, żeby to przychody z reklam były głównym źródłem wzrostu w najbliższych latach, ale biorąc wszystko pod uwagę, to dalej spółka po raz kolejny udowodniła, że jest liderem na rynku streamingu i w doskonałej pozycji do dalszego wzrostu. Odkąd w zeszłym roku kurs bitcoina wyszedł z marazmu i znów zaczął dynamicznie rosnąć, bijąc stopą zwrotu inne popularne aktywa, no to znowu coraz głośniej zaczęło się robić w przestrzeni publicznej o rynku krypto. A to wszystko było podbijane przez różne wydarzenia, jak halving bitcoina, ETF na bitcoina, ETF na Ethereum. No wszystko to znowu wpływało na większą popularyzację świata kryptowalut. Wraz z rosnącym zainteresowaniem całym rynkiem pojawiają się też chętni do spekulacji na różnych dziwnych aktywach, które popularnie nazywa się shitcoinami.
których na ogół w czasie hossy pojawia się zawsze zdecydowanie najwięcej. I w tym wszystkim pojawia się Lionel Messi, który zaczął na swoim Instagramie reklamować shitcoina o nazwie Water. W ciągu kilku godzin od wstawienia reklamy na portal token Water zyskał nawet 425%, a wszystko po to, żeby w ciągu kolejnego tygodnia stracić 70%. Ostatecznie Messi nie przyczynił się zbyt mocno do zmiany wyceny kryptowaluty, ale to raczej efekt tego, że Water nie jest notowany na najpopularniejszych giełdach, jak na przykład Binance, co ograniczyło możliwości jego kupowania. Może te 400% robi wrażenie, ale wcześniejsze tego typu akcje prowadziły do wzrostów o nawet kilka albo kilkanaście tysięcy procent. Token Water oparty na kryptowalucie Solana jest aktywem, które ma teoretycznie promować dbanie o środowisko i na stronie tego projektu można znaleźć następujące słowa. Water przeprowadzi globalne kampanie marketingowe i społeczne, kierując uwagę miliardów na problemy związane z wodą i ogłosi partnerstwo z głównymi globalnymi organizacjami charytatywnymi. No w praktyce kryptoaktywo token Water prawdopodobnie ma jednak pozwolić jego twórcom wyciągnąć pieniądze od spekulantów, którzy pod wpływem reklamy postanowili kupić tego coina i załapać się na krótkoterminową pompę ceny.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Takie historie mają miejsce regularnie, a Messi brał już udział w podobnej akcji. Wcześniej reklamował coina o nazwie Leaf, którego twórcy opróżnili pulę płynności 5 dni po jego reklamie. Od poniedziałku do czwartku w Pekinie miało miejsce trzecie plenum Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Chin i przypadło ono na okres, kiedy Chiny zmagają się dalej z pewnymi problemami gospodarczymi. Wyczekiwane ożywienie gospodarcze uporczywie nie chce nadejść, a konsumpcja wewnętrzna pozostaje dość mizerna. Inwestorzy mieli nadzieję, że partia rządząca zaproponuje jakieś rozwiązania, które zaradzą problemom, ale niestety komunikat wydany przez partię nie przedstawił w zasadzie niczego interesującego, na co rynki mogłyby czekać. Komunikat jest wypełniony takimi mocno lakonicznymi określeniami, które nie zwiastują zbyt wielu konkretów, a raczej sugerują, że Chiny dalej zamierzają iść obraną przez siebie dotychczas drogą. Xi Jinping powiedział, że ulepszą system socjalizmu o chińskiej specyfice, ogólnie zmodernizują system i zdolności do zarządzania. No to w sumie tak jakby brzmi jak taka mocna korpomowa. Celem zapowiedzianych reform ma tu być osiągnięcie systemu określanego jako socjalistyczna gospodarka rynkowa o wysokim standardzie. W komunikacie brakuje jednak tego, co najważniejsze z perspektywy rynku, czyli zapowiedzi stymulowania popytu wewnętrznego, który w Chinach kuleje. Są natomiast wypowiedzi, które sugerują, że władza dalej będzie wywalała potężne pieniądze na wzrost podaży i dotowała różnych producentów. Chodzi konkretnie o dotacje dla takich różnych strategicznych sektorów gospodarczych, które Chińczycy subsydiują w sumie od lat. No tylko, że co z tego, skoro popyt wewnętrzny kuleje i nie ma kto tego kupować. Komunikat zwrócił też uwagę na problemy rynku nieruchomości i rosnącego zadłużenia lokalnych władz i banków, ale nie przedstawił żadnych rozwiązań tego problemu.
No tu warto przypomnieć, że jednym z najważniejszych problemów, przed jakim stoją Chińczycy obecnie, to właśnie kłopoty na rynku nieruchomości, które przekładają się na problemy całego sektora finansowego. W Chinach istnieje około 3800 banków, które w większości były źle zarządzane i zgromadziły mnóstwo złych kredytów, a aktywa tych zagrożonych banków stanowią około 13% całego chińskiego systemu bankowego. Niektóre z tych banków mają aż 40% portfeli zbudowanych z zagrożonych kredytów udzielanych deweloperom i samorządom, no co mocno naraża te instytucje na dość duże skutki kryzysu potencjalnego na rynku nieruchomości. Tymczasem problemy z popytem wewnętrznym w Chinach widać też po rekordowym eksporcie miedzi w maju i czerwcu, czego do tej pory Chińczycy raczej nie robili. Mimo wszystko ja pozostaję do tego rynku nastawiony optymistycznie i uważam, że giełda zacznie wcześniej dyskontować poprawiającą się tam sytuację, nawet jeśli ta poprawa miałaby nadejść faktycznie dopiero w kolejnym 2025 roku. I to wszystko w tym filmiku, który powstał dzięki partnerowi odcinka Freedom24. Nie zapomnijcie o tym, że możecie tam dostać od 3 do nawet 20 darmowych akcji. Szczegóły w opisie tego materiału. No i nie zapomnijcie też o subskrypcji tego kanału, a więcej informacji o giełdzie, rynkach, gospodarce, finansach, inwestowaniu, oszczędzaniu szukajcie na stronie dnarynków.pl i w naszych social mediach. Linki oczywiście znowu w opisie materiału. Do zarobienia. Cześć.